Policja kontra koronasceptycy. Brutalne sceny na ulicach Holandii. Protest w Amsterdamie. Brutalne starcie z policją. Szczucie psami, gumowe pałki i armatki wodne, to obrazek z niedzielnego protestu przeciwników rządowej polityki walki z pandemią COVID-19. Holenderska policja musiała interweniować podczas nielegalnej demonstracji. Pomimo braku zgody władz Amsterdamu, tysiące osób zebrały się w niedzielę na Museumplein. W piątek burmistrz Amsterdamu Femke Halsema poinformowała, że po konsultacjach z policją i prokuraturą nie wyraża zgody na demonstrację przeciwników szczepień oraz rządowej strategii walki z koronawirusem, która miała zgromadzić do 25 tysięcy osób. Mimo tej decyzji główny organizator protestu Michel Reijinga wezwał ludzi do przyjścia i picia kawy na Museumplein. W niedzielę około południa zebrało się tam kilka tysięcy osób. Pałki i psy policyjne. Po godzinie 13 burmistrz wydała nakaz przerwania demonstracji i policja zmusiła uczestników do opuszczenia placu. Na miejscu pojawiły się wzmocnione siły policji wyposażone w armatki wodne. Na nagraniach zamieszczanych w mediach społecznościowych przez uczestników marszu widać, że między amsterdamską policją a demonstrantami dochodziło do spięć. Policjanci używali nie tylko armatek wodnych do pacyfikacji zgromadzonych, ale też gumowych pałek. Na innym nagraniu jednego z demonstrantów zaatakował pies policyjny. Uczestnicy protestu przemieścili się w okolice Westerpark w zachodniej części Amsterdamu. Jak relacjonuje dziennik Het Parool, zatrzymano kilku agresywnych demonstrantów. Protest policji. Media informowały w piątek, że funkcjonariusze specjalnej jednostki policji Mobile Unit ME zapowiedzieli, że w niedzielę będą strajkować. Mogło to oznaczać, że władze holenderskiej stolicy miałyby problem z zabezpieczeniem demonstracji. Z informacji dziennika Algemeen Dagblad wynika jednak, że protest wprawdzie się odbył, ale funkcjonariusze wrócili do pracy o godzinie 11.